Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie na karcie dnia. Startujemy, lecimy. Słuchajcie, dzisiaj jeszcze dodatkowo wyciągnęłam dla Was kartę energetyczną. Moja energia, kochani, poszła w górę, więc w związku z powyższym mam dzisiaj większy zapał do pracy. Moi drodzy, rozpoczyna się nowy cykl uczuciowy. Taka jest karta na ten moment, moi drodzy, czyli taki mamy przesłanie tutaj, tak płynące, że tak powiem od, słuchajcie, no nie wiem, góry tutaj nad nami oczywiście. Coś nowego się zaczyna. Nowy cykl uczuciowy, moi drodzy. Oczywiście chciałabym powiedzieć, że to nie jest tylko sytuacja tego typu, że przyjdzie jakiś tam nowy, słuchajcie, zenek, a starego wywalimy do śmieci. Absolutnie nie. Jest to taka sytuacja mówiąca tutaj o tym, że nawet ze starym zenkiem, moi drodzy, może coś nowego się zacząć. Jakiś nowy klimat, słuchajcie, więcej ognia i tego typu historii. Więc zostawiamy sobie, słuchajcie, tutaj karciochę poglądową i sprawdzamy, co dzisiaj zmierza do każdego znaku zodiaku. Co dzisiaj zmierza do każdego znaku zodiaku. Co dzisiaj zmierza do każdego znaku zodiaku. I startujemy, zaczynamy skarby od baranka. Jeżeli chodzi o barana, kochani, dzisiaj baran ma taką tendencję, słuchajcie, do, ja nie wiem, do jakiejś, słuchajcie, pracy. To znaczy oczywiście możecie być dzisiaj pochłonięte sprawami zawodowymi, tak bym to ujęła i tutaj być może, słuchajcie, no gdzieś tutaj faktycznie zajęte, skupione będziecie, słuchajcie, na obowiązkach zawodowych, czy też tudzież będziecie myślały dużo o zrobieniu czegoś, czy też w ogóle będziecie robić coś, bo to nawet nie chodzi o kwestię, że tak powiem, myślenia, ale wręcz czynienia, tak? Więc tutaj barany dzisiaj bardzo mocno skupione nad tym, żeby zrobić coś, co sobie założyły. Względnie zajęte, pochłonięte pracą, która jest dla nich w tym momencie istotna i ważna. Coś dzisiaj w tej sferze pracowania, skupiania się nad czymś baranki tworzą, robią. Byczek. Jeżeli chodzi o byka, słuchajcie, czegoś będzie bykowi brakować, ale ja nie wiem czego, tak? Tutaj jest taka jakby faza mówiąca o tym, że czegoś brak. Tęsknimy, brakuje nam kogoś, odczuwamy, słuchajcie, jakiś deficyt w jakiejś sprawie i oczywiście to może być, to mogą być oczywiście finanse, moi drodzy, ale nie tylko. To równie dobrze może być, kochani, nie wiem, tęsknota za Zenkiem, tak, brak kontaktu z Zenkiem, moi drodzy, nie wiem, ogromna ochota na coś, czego dawno nie miałyście, a teraz chcecie na przykład mieć. I gdzieś tutaj, słuchajcie, odczuwamy takie poczucie, Jezu, no kurczę, nie mam tego, ale bym tego tak bardzo chciał czy chciała. <clears throat> Gdzieś tutaj, kochani, taki aspekt się pojawia. Słuchajcie, jak w tej talii, którą tutaj dla Was użyłam, pokazuje się tutaj też taka tendencja troszeczkę, jakbyście zobaczyły jakieś światełko w tunelu. Czegoś nie było, ja bym bardziej to tak też czytała, nie było czegoś, nie istniało coś, albo coś, mieliście takie poczucie, że nie rozwija się coś i nagle w dniu dzisiejszym mogą być takie byki, które zobaczą światełko w tunelu. Słuchajcie, no może ten nowy cykl uczuciowy zobaczycie, tak? Bo może też tak być. I nagle, o kurczę, może coś tutaj się będzie działo w tym poczuciu biedy czy braku czegoś. Dobra, bliźniak.
U bliźniaka, moi drodzy, dzisiejszy dzień podyktowany, bym powiedziała, jakimś pomyślunkiem. Nazwę to tak troszeczkę może kolokwialnie, ale moi drodzy, będziecie być może nad czymś bardzo mocno skupieni. Dobra. Jeżeli się odsuniecie, oczywiście tutaj być może, słuchajcie, od Kasiek, Zosiek i jakichś tam innych, słuchajcie, towarzyskich klimatów i być może potrzebujecie tego wyizolowania, takiej ciszy, nie gderania, nie śmiania się, nie zajmowania się czasu gadkami, słuchajcie, po netach, bo wy musicie się nad czymś skupić i nad czymś zastanowić. I być może, kochani, w tej ciszy będą takie bliźniaki, które w dużej mierze, kochani, gdzieś wpadną na złoty pomysł. Oczywiście to może być wasza karta, może też tak być, że ktoś wam podsunie mądrą radę, którą będziecie chciały wykorzystać. Alternatywnie mogą być takie bliźnięta, które dzisiaj zwyczajnie odczują samotność. Powiedzą, tak naprawdę to ja jestem sam. Tak naprawdę nic tutaj się konkretnego i fajnego nie dzieje. Być może, słuchajcie, gdzieś takie poczucie samotności, co niektóre bliźnięta będą mieć, ale ja jakoś tak czuję, że to jest jakiś taki klimat, gdzie wy tutaj być może, słuchajcie, dzisiaj wpadniecie na jakieś mądre rady albo ktoś wam je podsunie. Ktoś może starszy od was. Raczki. Jeżeli chodzi o raka, u raczka mamy, kochani, dzisiaj tendencję do tego, żeby coś działać, coś robić. Stawiacie sobie coś za cel, drogie raki, dzisiaj i zwyczajnie ten cel chcecie osiągnąć. To jest taka sytuacja, świeci się. <laughs> Świeci się i my te świecenie chcemy, że tak powiem, już dotknąć w tym momencie, tak? Rycerz buławowy to jest ktoś, kto ma ogromny zapał do czegoś, patrzy na coś, słuchajcie, świeci się, chce to mieć, idę do tego, pałam do tego. Słuchajcie, no gdzieś ten ogień w tyłku, drogie raki, możecie dzisiaj bardzo mocno poczuć. Oczywiście odwracając energetycznie to, może być wokół Was osoba, która będzie chciała Was zdobyć. Ktoś w typie kochanka, co dla niektórych niekoniecznie, ale ktoś, kto do Was bardzo mocno lgnie i do Was ciągnie, chce Was mieć, chce z Wami coś uskutecznić. No chyba że to Wasza energia, tak jak już powiedziałam. Co zmierza do lwa dzisiaj? Jeżeli chodzi o lwa, mamy kartę cesarza. Cesarz pokazuje, słuchajcie, jakieś konkretne decyzje, które lew dzisiaj podejmuje. Przede wszystkim bardzo stabilną postawę, którą lew może również osiągać. Stabilizacja, wiem co chcę, ja tutaj rządzę, ja podejmuję decyzje, czuję, że jestem twardy, że jestem konkretny, że urosły mi jaja. Kowalewski, urosły ci jaja? <laughs> To tak pytam na marginesie, ale już nie odpowiadaj, może tu weź, odpowiedz może na magicznej. Na fejsie oczywiście. Słuchajcie, no gdzieś tutaj cesarz to taka właśnie silna osobowość, tak? Ktoś, kto konkretnie wie, czego chce, ktoś, kto w pewien sposób dojrzał być może do czegoś, ktoś, kto czuje, że jest stabilnie w jego życiu w jakichś pewnych aspektach, tak? No kochani, chyba że podejmujecie jakieś decyzje wobec kogoś, albo to jest ktoś, kto wobec was taką postawę, że tak powiem, ma. Jestem zdecydowany czy zdecydowana, wiem, czego chcę, podejmuję dzisiaj jakieś decyzje. Więc drogie lwy, albo, albo. Co u panienki?
Jeżeli chodzi o panienkę, moi drodzy, mamy kartę mówiącą o tym, że panna się w czymś nie poddaje, chociaż faktycznie w jakimś aspekcie może panience być ciężko. To jest taka sytuacja, w której wiele spraw trzeba było zrobić, być może od jakiegoś czasu już nad czymś pracujecie, w czymś się trudzicie, coś was męczy, ale nie poddajecie się, tak? I to jest taka sytuacja, jest mi ciężko, nie poddam się jeszcze, tak? Albo przynajmniej karta radzi, nie poddawaj się jeszcze. Jeżeli jakaś panna mówi, pierdzielę to wszystko w cholerę, do widzenia, to karta krzyczy, nie poddawaj się, nie poddawaj się, tak? Jakby w dużej mierze. No i tutaj panienki dzisiaj, że tak powiem, w takim ferworze niepoddawania się pójdą dalej do przodu. Sprawdzamy wagę. Jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, dzisiaj waga ma ogień. Ogień, ogień, ogień. Słuchajcie, dzisiaj waga ma, że tak powiem, impuls do działania i taką dozę, w którym, słuchajcie, ma jakiś cel. Tym celem może być coś, może to być ktoś i od tej osoby czy od tego celu waga nie spuszcza wzroku. Słuchajcie, to jest naprawdę ogromna energia, na której skupia się waga i chce do tej osoby czy do tego celu podążać, tak? Król Buław zawsze jest osobą, słuchajcie, pełną pasji i albo tą pasję w sobie wzbudza, albo tą pasję wzbudza w wadze jakaś konkretna osoba. I gdzieś waga, kochani, na kanwie tej energii, tego impulsu po prostu zwyczajnie chce być blisko tego celu albo tej osoby. Nazwałabym to tak. Jest gotowy do tego, żeby ruszyć. Oh, no dobrze. Przechodzimy do Skorpiona. Co u Skorpionów dzisiaj? Co do Was dzisiaj zmierza, kochani? Słuchajcie, u Was jest jakaś taka, jest jakiś klimat, kochani, mówiący o tym, że Wy też macie jakieś dzisiaj bardzo spontaniczne klimaty. To znaczy, to jest coś takiego, gdzieś coś zobaczycie, usłyszycie, poczujecie impuls i już polecicie w tamtym kierunku. Lecę, chcę to, chcę tamto. Nie będziecie się zbytnio zastanawiały, bym powiedziała, nad tym, czy coś zrobić, czy nie zrobić. To jest taka sytuacja, że wpadnie Wam coś do głowy, nawet głupota, ale będziecie musiały tą głupotę odwalić. Wiecie, o co mi chodzi? To jest taki po prostu koleś, czy też, no dobra, no koleś, no bo to taka, słuchajcie, młoda, młoda, energetyczna dusza. Pomimo tego, że nawet możemy mieć, słuchajcie, po 50, 60 czy tam ileś lat, tak? Ale czasami te młode takie, słuchajcie, porywy oczywiście też w nas drzemią i czujemy się tutaj bardzo, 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 bardzo tacy wiecie, no, tacy wiecie, no. I teraz tak. Skorpion po prostu zwyczajnie na tych spontanach może dzisiaj bazować, tak? Taka sytuacja, przyjdzie Skorpionowi coś do głowy i Skorpion ruszy w tym kierunku. Tak bym to powiedziała. Co do niektórych mogą przychodzić jakieś wiadomości, może przyjść jakaś informacja, gdzieś Skorpion coś przeczyta albo wpadnie mu to do głowy, tak jak powiedziałam początkowo, i zwyczajnie będzie chciał to zweryfikować. Będzie chciał w tym kierunku podążyć, coś zrobić. Strzelec.
Jeżeli chodzi o strzelca, moi drodzy, czas szczęścia. Strzelec dzisiaj, nie wiem z jakich powodów, moi drodzy, ale będzie bardzo szczęśliwy, będzie bardzo taki spełniony, tak? Bo to jest taka karta maksimum szczęścia, który po prostu strzelec osiąga. Nie ma zamiaru sobie dzisiaj strzelec psuć humoru, czy też w jakikolwiek sposób czuć się przygnębiony i bardzo dobrze, mamy szczęście. Myślenie też, moi drodzy, bym powiedziała w dużej mierze być może o tym, aby te szczęście w życiu zagościło w strzelca, więc być może strzelec po prostu zwyczajnie gdzieś będzie myślał, chcę być szczęśliwy. I gdzieś na kanwie tych myśli poczuje to szczęście, poczuje to spełnienie, tak? Taki klimat, w którym wszystko dobrze się będzie układało. Jest ogólnie fajnie. Z jakiegoś powodu. Mamy 10 kielichów, nie ma o czym dyskutować. Jest szczęście wśród Was, wśród jakiejś osoby, na której Wam być może zależy, być może rozmawiacie na temat, słuchajcie, tego szczęścia, jakiejś rodziny zakładania. Ciężko mi powiedzieć, bo tych przykładów oczywiście mogłoby być dużo, ale ogólnie czas fajny. Dzisiejszy dzień zaliczymy do fajnych. Koziorożec. Jeżeli chodzi o koziorożca, moi drodzy, mamy czas powrotu do tego, co było, albo wracacza, który wraca dzisiaj do koziorożca, puka do drzwi, cześć, wróciłem, chcę z tobą być, albo cokolwiek z tych rzeczy. Odnowienie, słuchajcie, kontaktu, odgrzanie kotleta, nazwijmy to sobie jak chcemy. No i tutaj, moi drodzy, faktycznie do koziorożca powraca wracacz, albo wy wracacie do kogoś, albo wracają wam wspomnienia, które już miały miejsce oczywiście kiedyś i dzisiaj mielicie, jesteście sentymentalne, mielicie to w głowach, moi drodzy. Więc nie wiem, w każdym bądź razie mamy powrót do przeszłości. Wodnik. Jeżeli chodzi o wodnika, no moi drodzy, wodnik, słuchajcie, takie dwie tendencje. Albo jest czymś bardzo przytłoczony, przygnieciony, przybity z jakichś pewnych względów. Mamy tutaj ewidentnie kartę mówiącą o tym, jestem przybita, czy przybity, przytłoczony, jestem po prostu dognieciony do podłoża, ale słuchajcie, to jest również karta końca. Być może wodnik stwierdzi, dlaczego ja mam być przytłoczony, przygnieciony czymś? Dlaczego ja mam się czymś martwić? Dlaczego ja mam, że tak powiem, żyć w beznadziei? I być może co niektóre wodniki, kochani, będą definitywnie z takim stanem kończyć, bo to jest również karta końca. Nie ma 11 mieczy, tak? I jakby w dużej mierze tutaj uczulam na to, że nie ma 11 mieczy. I całkiem możliwe, że co niektóre wodniki stwierdzą, koniec z tym życiem, koniec z takim stanem, tak? W tym momencie kończę definitywnie stan przytłoczenia, przygniecienia i tak dalej, bo chcę być szczęśliwy czy szczęśliwa. Więc co niektóre z Was będą definitywnie z czymś kończyły. Ryby. I tutaj pozdrawiam Madziulę, odezwę się do Ciebie, kochana moja. Jeżeli to oglądasz, Madzia, Roza, coś tam, to kochana, odezwę się.
Słuchajcie, cztery miecze, a więc słuchajcie, ja Wam powiem tak, cztery miecze to jest taki czas, w którym musimy od czegoś odpocząć, musimy w pewien sposób gdzieś być może wziąć jakiś urlopik, czy też tudzież jesteśmy dzisiaj na tyle, bym powiedziała, rozleniwione czy zmęczone, że potrzebujemy poleżeć w łóżku, czyli możemy leniuchować, możemy się pokładać. Względnie karta mówi o tym, że chcemy odpocząć, bądź mamy wolny dzień i dzisiaj od pracy. Pewne sprawy dzisiaj nie idą naprzód, zwyczajnie stoją w miejscu. Ale słuchajcie, nie do końca w tej talii, no nie do końca w tej talii. Ja tutaj widzę ogólnie, słuchajcie, że wy jesteście szczęśliwe, radosne, bo możecie sobie zrobić wolny dzień. <laughs> Trochę jakby na tej zasadzie, nie, że tam a, już nie mam siły, leżę i w ogóle tam muszę odpocząć, bo wszyscy zmęczony jestem bardzo, tylko tak jakby byście z czegoś się cieszyły, że możecie odetchnąć z ulgą po czymś i odpocząć po prostu. Więc być może ryba z czegoś, nie wiem, no łapie ten oddech, moi drodzy, i cieszy się z tego, że może odpocząć po czymś tam. No. Słońca, tyle ode mnie. No dobra, ja sobie już zrobię drugą kawę w tym <laughs> momencie, moi drodzy, ale oczywiście moja praca się na tym nie kończy. Zaraz wbijam, słuchajcie, na maile, bo tam wiem, że są zaległości i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, kochani, bardzo pięknie będziemy zaraz pracować, no oczywiście dalej, tak, z kartami. Wiem, że wodniki z rybami i tak dalej. Słuchajcie, koziorożcem czekacie jeszcze na swoje czytanko grudniowe. Oczywiście zrobimy, zrobimy, zrobimy. Plus oczywiście jakieś tam karciochy takie może tematyczne, tam ktoś coś zaproponował, więc coś może, kochani, machniemy. Ale to po kawie, dobra, po kawie, bo ja tam sobie muszę wypić drugą kawę, kochani, dzisiaj po prostu energia mnie rozsiewa, więc na pewno coś będziemy działać. Dobra, buziaki.